Poniedziałek, dziewiętnastego sierpnia, Maciej Orłoś, zapraszam na W T S, czyli w telegraficznym skrócie. A no właśnie, słuchajcie, mam przemyślenia na temat W T S-u. Pomogło mi w tym to, że byłem na urlopie, inne okoliczności przyrody, inne widoki, wolniejszy umysł i, i oto wnioski. Wnioski są takie, że idea W T S-u się w pewnym sensie wyczerpała.
What?
W T S powstał cztery lata temu mniej więcej, może nawet już trochę ponad cztery lata temu i idea ta polegała na tym, żeby sprzeciwiać się temu, co wyprawiają politycy rządzącej partii, rządzącego ugrupowania, tak zwanej Zjednoczonej Prawicy, również w mediach publicznych, w T V PiS, bo to mnie tak strasznie irytowało, tak mnie bolało, tak mnie wkurzało, że chciałem po prostu dać upust swojej złości. No i to była przyczyna, to był źródło, to było źródło powstania W T S. No ale dużo się pozmieniało w naszym kraju od tamtego czasu, od dwa tysiące dwudziestego roku. Ja też jestem trochę gdzie indziej. Na przykład znowu prowadzę Teleexpress. No i ta formuła W T S-u dotychczasowa, która w pewnym sensie nawiązywała do idei, do idei, może raczej do formuły Teleexpressu, czyli że krótko, zwięźle na temat w takim dynamicznym rytmie, yy, tylko że w W T S-ie były to komentarze, a nie po prostu przekazywanie informacji. No więc to już trochę jest w moim przekonaniu passé, w tym sensie, że nadszedł czas na zmiany, <laughs> tak można powiedzieć. Zmiany, zmiany, zmiany. Nie ma nic w życiu pewniejszego niż zmiana, jak mówi znane przysłowie, i trzeba po prostu szukać nowych rozwiązań. To nowe rozwiązanie polega na tym, że ja po prostu będę sobie tak siadał i mówił według pewnego scenariusza, yy, ale jednak będę mówił, a nie yy, przekazywał komentarze, odczytywał je w takim teleekspresowym stylu, w teleekspresowym tempie, czyli będę mówił, komentując rzeczywistość, ale w każdym programie będzie pewnie mniej zdarzeń, mniej przyczyn, mniej wątków do skomentowania, za to będą to nieco rozleglejsze formy, takie komentary, prawdopodobnie klasyczne
Zamieniam się w słuch.
A okej, to ma sens.
komentary. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat, ale ja decyzję właściwie i tak już podjąłem. No ale cóż, rozmawiać warto. Warto rozmawiać, jak mawiał klasyk. No a w tym odcinku W T S-u w zmienionej formule dużo będzie o X-ie, dawniej Twitterze. Dlaczego? Już mówię, pretekst, czy też powód jest następujący. Kilka mm, dni temu zmarła moja ciocia, Halina Mackiewicz, nazywana w rodzinie ciocią Halusią. Dożyła prawie stu lat. W lutym przyszłego roku skończyłaby sto lat.
Ciocia Halusia była córką wybitnego polskiego pisarza Józefa Mackiewicza, czyli mojego stryjecznego dziadka. On był rodzonym bratem mojej babki, Seweryny Mackiewicz, z Mackiewiczów Orłoś, oraz bratem Stanisława Cata Mackiewicza, też publicysty, pisarza bardzo znanej osoby, osobistości. Tak więc Józef Mackiewicz. Józef Mackiewicz był pisarzem z gruntu antykomunistycznym i z tego był bardzo mocno znany. Jego twórczość, również ta, również ta publicystyczna, nie tylko powieści, były naznaczone takim, taką niechęcią oczywistą, niezwykle wyrazistą do komunizmu, do komunistów, ale też do Kościoła katolickiego. Temu poświęcił takie książki jak W cieniu krzyża czy Watykan w cieniu Czerwonej Gwiazdy. Ale dlaczego tyle mówię o Józefie Mackiewiczu? Dlatego mianowicie, że on został zawłaszczony, tak można powiedzieć, przez prawą stronę polskiej sceny politycznej już wiele lat temu.
Życie.
Politycy prawej strony, publicyści prawej strony bardzo często się powoływali i powołują na Józefa Mackiewicza. Rząd Zjednoczonej Prawicy przeforsował w Sejmie kilka lat temu to, że kolejny rok będzie rokiem Józefa Mackiewicza. Ten rok już był, nie pamiętam, czy to było dwa czy trzy lata temu. Wiele lat temu ustanowiono Nagrodę Literacką imienia Józefa Mackiewicza. W kapitule tej nagrody przez kilka lat zasiadał mój ojciec, pisarz Kazimierz Orłoś, ale w którymś momencie stwierdził, że tam do tego grona osób zasiadających w kapitule dołączają postaci, które mają poglądy dosyć takie niefajne, na przykład anty, antysemickie, jak Stanisław Michalkiewicz. Mój ojciec wtedy w proteście wobec temu właściwie zawłaszczaniu Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza odszedł z tej kapituły, no ale to było wiele lat temu. Tak czy inaczej, kolejni laureaci nagrody imienia Józefa Mackiewicza byli, reprezentowali środowisko prawicowe, prawicowych pisarzy, prawicowych publicystów. To w skrócie tyle na temat Józefa Mackiewicza, ale chciałem nakreślić tutaj pewien, pewien obraz tej osoby. Wracam do cioci Halusi, Haliny Mackiewicz. Otóż ona miała bardzo prawicowe poglądy, takie propisowskie, twarde. Jarosław Kaczyński to był dla niej no, najwyższy autorytet, jaki można sobie wyobrazić, oraz inni politycy PiSu, jak na przykład, jak na przykład Antoni Macierewicz oczywiście.
Nigdy nie podejmowałem takiej decyzji. Samo wyszło.
Nie oglądała telewizji, ponieważ no, miała bardzo, bardzo słaby wzrok w ostatnich latach y, życia. Słuchała Polskiego Radia, które przez wiele lat było zdominowane przez przez prawicowe siły, w związku z tym, w związku z tym tam przekaz był dosyć taki jednoznaczny. Więc słuchała Polskiego Radia, być może słuchała na przykład Radia Wnet, tego nie jestem pewien. Jednocześnie jednak miała ogromne poczucie humoru, co zawsze mi imponowało i, i było takim fajnym akcentem przy rozmowach z nią i przy spotkaniach z nią, bo można było z nią pożartować o różnych sprawach. Ten dystans był, choć niekoniecznie on dotyczył spraw politycznych. Tak czy inaczej, po śmierci mojej cioci postanowiłem zamieścić, można powiedzieć, taki, taki nekrolog w social mediach. Wybrałem portal X, wydał mi się najodpowiedniejszy do takiego wpisu i po prostu napisałem tam, że zmarła Halina Mackiewicz, córka wybitnego pisarza Józefa Mackiewicza, miała dziewięćdziesiąt dziewięć lat, no i rest in peace. No i cóż, i potem pod tym moim wpisem na Xie pojawiły się różnego rodzaju komentarze. Najpierw one były normalne, w takim sensie, że po prostu był, było to wyrażanie współczucia, składanie kondole- kondolencji, wpisy typu właśnie rest in peace, R I P i tak dalej, no ale mm, mogłem się tego co prawda spodziewać. Pojawiły się, pojawiły się także komentarze takie hejtujące, bardzo, bardzo negatywne, nacechowane nienawiścią i, i tak dalej.
Się boję.
Oczywiście od czapy niektóre kompletnie. I pomyślałem sobie, czytając te komentarze, że coś tutaj, kurczę, jest w ogóle nie tak z tymi mediami społecznościowymi. Nie pierwszy raz sobie w ten sposób pomyślałem, ale jakoś ten, ten wpis dotyczący śmierci mojej cioci mi pewne rzeczy uzmysłowił i pokazał je w bardzo takim ostrym, wyrazistym świetle. Wybrałem kilkanaście komentarzy z tych, które pojawiły się pod tym moim wpisem, żeby je wam zacytować i niektóre też skomentować. No więc były one następujące. Między innymi, oczywiście to jest wybór, bo tych komentarzy jest tam już chyba pewnie prawie dwieście. Daj znać, jak będzie twój pogrzeb.
Umrzyj.
Hmm. E, nie obiecuję, ale postaram się. Wróciłeś do obiegu, to i ciotka nie wytrzymała. Żartobliwy komentarz dotyczący tego, że jak ciotka mnie zobaczyła w telewizji publicznej, to nie wytrzymała. Bardzo sprytne i dowcipne i oryginalne, jak nie wiem co. Dalej. Jesteś potomkiem Mackiewicza, a taki z ciebie kretyn? A bo myślałem, że ten kretyn to właściwie jest takie lajtowe, bo mogło być dużo yy, gorzej już. Wiecie, co mam na myśli. Oczywiście nie będę wam cytował tych najbardziej hardkorowych, Komentarzy takich krótkich, zwięzłych i, i bardzo wyrazistych, <laughs> ponieważ nie chcę tutaj infekować mojego kanału wulgaryzmami. Dobra, następny wybrany przeze mnie komentarz. Kogo to obchodzi, propagandysto? Jestem propagandystą w sensie takim prawdopodobnie, że yy,
Three weeks later.
nie wiem, uprawiam propagandę, ale nie wiem, czy tutaj na, u siebie na kanale, czy może, czy może w telewizji, a może jakoś w ogóle. Kogo to obchodzi, propagandysto? Zresztą wiele jest takich komentarzy, które, które nawiązują do tego, że kogo to obchodzi, a, a no i co z tego, et cetera. Jednak ci ludzie, czy te boty albo trolle zaglądają tam, więc jakoś ich to pewnie obchodzi, a jednak mm, zadają retoryczne pytanie, a kogo to obchodzi.
Wpytę!
No dobra, kolejny ko- komentarz. Józef pewnie nie byłby dumny z propagatora komuny. Trudno mi powiedzieć, czy Józef byłby dumny, czy nie. Poznałem Józefa Mackiewicza zresztą osobiście. Na pewno z, propagand- z propagatora komuny nie byłby dumny. Pytanie, czy to o mnie, znaczy, że ja jestem propagatorem komuny. Ja jestem propagatorem komuny. No, jeżeli te słowa napisał jakiś prawdziwy człowiek, realny, w dodatku Polak, to on może skorzystać z Wikipedii i trochę poczytać na mój temat, to by się okazało, że jakby z propagandą dotyczącą komuny to ja nie miałem nigdy i nie mam nic wspólnego. A nawet prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński odznaczył mnie orderem, orderem za, za moją walkę z komuną w latach osiemdziesiątych. No dobra, następny komentarz. Taka porządna rodzina, a ty sługusem lewaków i proniemieckich, proniemieckich renegatów. Wstyd. Jestem sługusem lewaków. Hmm. Ciekawe, których lewaków, bo tutaj nie jestem pewien, o kogo chodzi. Proniemieckich renegatów. Trzeba by sobie odświeżyć pamięć dotyczącą tego, co to właściwie znaczy słowo, to słowo renegat. Tak czy inaczej jest to proniemiecki renegat, więc sprawa jest dosyć skomplikowana. No ale cóż, wstyd. No, wstydzę się, jak cholera. Następny komentarz. Będzie twoja transmisja na X-ie z pogrzebu, żeby się lansować? Wstydu nie masz. Ja od razu mówię, że nie będzie. Nigdy nie robiłem żadnych transmisji na, na X-ie. Transmisję na X-ie to ostatnio zrobił Elon Musk podczas rozmowy z Trumpem, ale o tym powiem za chwilę. Kolejny komentarz. Widać, że nawet w rodzinie polskich wielkich ludzi zdarzają się antypolskie pajace. O, to jest komentarz w stylu Ryszarda Terleckiego. On lubił to słowo
Wszyscy widzieliśmy, że się pan Ziobro zgłaszał.
Siadaj, pajacu.
pajace. Siadaj pajacu, tak powiedział do jednego z posłów opozycji jako marszałek Sejmu, wicemarszałek Sejmu.
Okej. Okay. Następny komentarz jest już taki trochę z innej beczki. Uwaga! A mi zmarł komar, który latał dwa dni w pokoju. Przynajmniej nie był komuchem takim jak ty. I tutaj jest taka metafora i takie poetyckie właściwie określenie, porównanie mnie z komarem, ale też w nawiązaniu do ciotki. Znaczy mnie zmarła ciotka, a temu komuś zmarł komar, który latał dwa dni w pokoju, no ale po pokoju, ale przynajmniej ten komar nie był komuchem. Czy słyszeliście kiedyś o jakimś komarze, który był komuchem? No ja, ja nie bardzo, takim jak ja. Nie wiedziałem, że ja jestem komuchem, tak jak komar. Właściwie może jest takie powiedzenie, czegoś nie wiem. Jesteś komuchem jak komar, albo ty komuchowy komarze, albo coś takiego. Jeżeli znacie takie określenia, takie frazeologizmy, to dajcie znać. Uwaga, na zakończenie ostatni komentarz, który wam zacytuję, to jest mój ulubiony komentarz. Posłuchajcie. Świeć, Panie, nad jej duszą. Na chuj o tym piszesz, komunistyczna szmato.
Co to się stanęło?
Mamy typowe połączenie. Prawda? Z jednej strony religijność, świeć, Panie, nad jej duszą, a z drugiej dopierdolenie, po prostu e, nienawistne, hejtujące jakąś osobę, prawda? Jak to się ładnie łączy, ilu, ilu to mamy prawdziwych patriotów, którzy modlą się w kościołach, a potem uprawiają nienawiść, hejt i tak dalej, i tak dalej. No, ładne podsumowanie, przyznacie. Ja jeszcze zacytuję raz. Świeć, Panie, nad jej duszą. Na chuj piszesz, komunistyczna szmato. Zacząłem się zastanawiać nad tym, czy przypadkiem nie wypisać się z X-a, to znaczy nie zlikwidować konta na X-ie. Dlaczego? No dlatego, że tam jest po prostu bardzo dużo złej energii.
<laughs> Nie może być.
Bardzo dużo hejtujących komentarzy, mnóstwo takich wpisów, które polegają na hiperboli, na przesadzie, na tym, żeby się naparzać. Nie ma tam racjonalnych argumentów, nie ma tam wyważonej dyskusji, tylko jest po prostu jak na podwórku, jak na pierdalanka. Zresztą napisał o tym niedawno bardzo mądrze pan profesor Marcin Matczak. Możecie to znaleźć bodajże w Gazecie Wyborczej. O tym właśnie, że tego umiaru kompletnie brakuje. A ta naparzanka, nie używam tutaj świadomie innego słowa, które by było bardziej adekwatne, prowadzi do takiej degradacji, zepsucia, zepsucia dyskusji, rozmowy w przestrzeni publicznej. Tylko wszystko zaczyna polegać na tym, kto kogo przechytrzy i pokona w coraz bardziej wyszukanych figurach retorycznych, które będą coraz bardziej ostre i wyraziste.
Będą to różnego rodzaju metafory odwołujące się do jakichś, rozumiecie, chodzi o to, żeby, żeby było szokująco, żeby było... Tu, tu mamy taką typową przewagę formy nad treścią. To jest na dłuższą metę, szczerze mówiąc, nie do wytrzymania, więc zadaję sobie takie pytanie proste. Po jaką cholerę mam się infekować tą złą energią, która płynie z tego X-a dużo bardziej, przynajmniej tak jest w moim przypadku, niż to się dzieje w innych portalach społecznościowych, takich jak Facebook, Instagram, YouTube czy nawet TikTok. Twitter, przepraszam, X jest rekordzistą w tym zakresie. A propos tych hiperboli, to znalazłem ostatnio taki oto wpis Joanny Lichockiej, ten, tej od, wiecie, tego gestu, która kiedyś była dziennikarką, teraz jest polityczką. Otóż ona napisała tak. Żenujący wywiad pana Syguta w Wyborczej. Ów funkcjonariusz medialny bez zażenowania mówi o czystkach politycznych w T V P, obejmujących dziennikarzy, wydawców, obsługę techniczną. Niczym w stanie wojennym wyrzucono wszystkich, kto nie po linii P O komuny. I ten się tym chełpi. No, kiedy czytam coś takiego, to się zastanawiam, czy pani Lichocka wierzy w to, co pisze, czy to jest taka cyniczna gra, bo przecież żaden człowiek myślący nie może wierzyć w to, co pisze. I to odwoływanie się do stanu wojennego to jest właśnie ta hiperbola, ta metafora, ta analogia, to porównanie kompletnie nieuzasadniona, kompletnie nietrafiona. Trafiona to by była metafora dotycząca, czy też analogia związana z narracją prowadzoną przez T V PiS, czy w ogóle przez media publiczne w czasie rządów Zjednoczonej Prawicy. Tam była to wyraźna analogia z czasami P R L-u, bo wiadomości T V PiS no, naprawdę przypominały to, co wyprawiały, wyprawiał dziennik telewizyjny, na przykład w latach osiemdziesiątych, ale wcześniej też, czyli ten styl propagandy, ten język, te nagonki na przeciwników politycznych. Długo by o tym mówić, mam nadzieję, że wie, wiecie, o co chodzi. Szczerze powiem, że tego typu komentarze, oczywiście ktoś może powiedzieć, przecież możesz człowieku odfollowować panią Lichocką i jej nie widzieć tam u siebie na tym wallu X-owym. To jest prawda, ale ja tak mam, że obserwuję ludzi, z którymi się nie, nie zgadzam i którzy prezentują zupełnie inne poglądy, po to, żeby wiedzieć, co w trawie piszczy. No więc jak widzę takie, takie komentarze, jak, jak, czy wpisy, tak, jak ten komentarz Lichocki, to sobie myślę, no dobra, to jest kolejna przyczyna, kolejny powód, żeby się wypisać z X-a. Ale jest jeszcze inny powód, by się z X-a wypisać.
Ten kolejny powód, by wypisać się z Xa, to właściciel tego portalu, czyli Elon Musk, najbogatszy człowiek świata, który niedawno postanowił, że zostanie dziennikarzem i przeprowadził wywiad ze swoim idolem Donaldem Trumpem, który kandyduje, jak wiadomo, w wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Carlson Tucker, nie wiem, czy pamiętacie to nazwisko, to jest taki były dziennikarz Fox News, który kilka miesięcy temu zrealizował taki czołobitny, czołobitny wywiad z Władimirem Putinem, co oczywiście było skandaliczne i kompromitujące dla niego. Carlson Tucker jest zresztą fanem Donalda Trumpa. Dlaczego o nim wspominam? No bo ten wywiad Elona Muska z Donaldem Trumpem można porównać do tamtego wywiadu. Wywiad w cudzysłowie, rozmowa w cudzysłowie. To po prostu było zadawanie jakichś pytań i pozwalanie rozmówcy na elaboraty. A przekaz oczywiście propagandowy po linii Trumpa i tak dalej. Wiadomo, że Elon Musk popiera w wyborach prezydenckich Donalda Trumpa, zresztą to zadeklarował i stał się w ogóle taki bardzo na prawo, taki pro, pro-trumpowski. Podejrzane są te jego poglądy. Krótko mówiąc, zastanawiam się, czy to nie jest ten najważniejszy powód, by zrezygnować ze swojego konta na Xie. Tylko ktoś mógłby powiedzieć, no dobra, ty zrezygnujesz ze swojego konta na Xie, ale cała masa ludzi, ważnych polityków nie zrezygnuje, bo nie mają wyjścia, muszą tam być, żeby się komunikować ze światem. I to dotyczy polityków wszelkiej maści w różnych krajach. Oni są na tym Xie, więc co to za gest, że ty zrezygnujesz z konta na Xie. Wszyscy tego potrzebujemy, wszyscy tego potrzebujecie, wszyscy politycy i wszyscy dziennikarze, którzy chcą się komunikować ze światem, potrzebują Xa, bo tam mają zasięgi. To jest właśnie ta platforma do komunikacji ze swoimi odbiorcami, nie wiem, widzami, czytelnikami, a w przypadku polityków również, ym, również wyborcami. A więc pytanie pozostaje bardzo istotne. Ja sam nie mam odpowiedzi na to pytanie. Jeżeli wy chcielibyście mi coś podpowiedzieć w tym zakresie, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Będę je czytał z zainteresowaniem i zorientuję się, jaka jest wasza opinia. Uwaga, ja naprawdę zastanawiam się nad tym, czy nie zlikwidować swojego konta na profilu X. Tak więc zarzuciłem was dzisiaj prośbami, a konkretnie dwiema prośbami, więc może bez przesady z tym, że zarzuciłem was, bo są to tylko dwie prośby. Pierwsza dotyczy W T S u, nowej formuły W T S u. Proszę was o komentarze, opinie na ten temat. A druga prośba dotyczy opinii waszych, komentarzy związanych z moim konceptem, by wypisać się z portalu X. To wszystko tym razem. Widzimy się już za tydzień w W T S-ie. Nazwa pozostaje ta sama. Życzę wam udanego tygodnia. Trzymajcie się, cześć.